20 lat temu, w kwietniu 1994 roku, ukazał się pierwszy numer Gazety Informacyjnej. Zespół redakcyjny składał się z kilkunastu osób, które zamieszczały swoje artykuły lub współpracowały przy jej technicznym składzie. Inicjatorami stworzenia Gazety Polonijnej byli Zbigniew i Anna Owczarzak. Do zespołu należeli m.in. Andrzej Manuski, Andrzej Jar, Elżbieta Kozar, Anna Kopczyński, Ryszard Kiełb, Piotr Lipski i Piotr Respondek. Po roku odeszli Andrzej Jar i Andrzej Manuski, którzy stworzyli drugą istniejącą do dziś polonijną gazetę pod nazwą Takie Życie. W 1996 roku Gazeta Informacyjna została sprzedana spółce rodzinnej Kowalczyk i Kozar. Redaktorem naczelnym został magister Józef Kozar. Po jego śmierci od 1999 funkcję redaktora naczelnego pełni magister Elżbieta Kozar, absolwentka Państwowej Szkoły Baletowej w Warszawie oraz Wydziału Filozoficzno-Historycznego Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Dyrektorem został Piotr Kozar. W okresie 20 lat istnienia gazeta służy Polonii w BC, zamieszczając informacje o wydarzeniach w Polsce i na świecie. Głównymi tematami jest działalność organizacji polonijnych, reklamy polonijnych biznesów i imprez. Redakcja Gazety Informacyjnej przez cały okres istnienia współpracuje przy organizacji polonijnych imprez, a także udziela swych łamów do propagowania polskiej kultury i działalności polonijnego środowiska. Gazeta wielokrotnie reprezentowała sylwetki wybitnych przedstawicieli Polonii, profesorów Anny Kindler, Andrzeja Wróblewskiego, Jana Soleckiego, Bohdana Czajkowskiego i działaczy polonijnych. Zamieszczane były wywiady z kolejnymi prezesami Kongresu Polonii Kanadyjskiej w BC, z konsulami generalnymi Rzeczpospolitej Polskiej w Vancouver oraz z artystami z Polski gościnnie występującymi w Vancouver. Wraz z Bożeną Łukomską-Khan gazeta zainicjowała Dzień Kultury Polskiej w Port Coquitlam, konkurs dla dzieci i młodzieży pod tytułem Wielcy Polacy, Dni Polskie w szkołach Coquitlam i Langley oraz Festiwale Młodych Talentów. Gazeta współpracowała przy organizacji konkursów Miss Lata, prezentacji polskiej kultury na wielokulturowych imprezach organizowanych przez zarządy miast, a także wraz z Pegazem organizowała pierwszą polską wystawę na festiwalu Fusion w Surrey. Gazeta organizowała także koncerty kompozytora polonijnego Ryszarda Wrzaskały i innych polonijnych artystów oraz wieczory muzyczno-poetyckie w Klubie Kombatantów. Z redakcją współpracują Piotr Kozar, od 2008 roku dyrektor gazety, Wioletta Churko, tematy handlu nieruchomościami i polonijne imprezy, Joanna Koplinger, artykuły o działalności teatrów i artystów polonijnych gościnnie występujących w Vancouver, Ryszard Koplinger, wiceprezes Teatru Polskiego Vancouver, pisze o przygotowywanych premierach teatru. Elizabeth Kozłowski, reportaże z działalności organizacji polonijnych. Kapitan jachtowy JerzyKusmider zamieszcza reportaże z podróży i działalności żeglarzy w Vancouver. Anna Lubicz-Luba, redaktor Vademecum Polonii, polonijni twórcy, poezja i literatura. Bogumił Pacak-Gamalski, redaktor Rocznika Kulturalnego Strumień, pisze o polonijnych artystach, wydarzeniach artystycznych, propaguje polską poezję i literaturę. Krystyna Połubińska, prezes Stowarzyszenia Pegas, zamieszcza artykuły na tematy polonijne oraz recenzje sztuk teatralnych i koncertów. W ciągu 20 lat istnienia Gazeta Informacyjna zdobyła licznych czytelników, popularność Polonii i uznanie polonijnych organizacji.